Dodawanie i odejmowanie liczb całkowitych, czyli tych dodatnich i ujemnych, podzielimy sobie na dwie osobne lekcje. W dzisiejszej będzie typowo rachunkowa część, będziemy sobie dodawać, odejmować, patrzeć, co się dzieje, kiedy mamy dwa takie same znaki, a co się dzieje, kiedy mamy dwa różne znaki przy jednej liczbie. W kolejnej części, czyli w kolejnej lekcji, zajmiemy się zadaniami tekstowymi.
I never really know what's going on.
Przed nami kilka przykładów na dodawanie i odejmowanie liczb dodatnich i ujemnych. Zaczynamy sobie od pierwszego przykładu i żeby go zobrazować, możemy sobie wyobrazić zawsze oś liczbową. Mamy na starcie plus 18 i chcemy dodać do naszego wyniku minus 21. I z tych dwóch znaków ważniejszy będzie minus. Zawsze tą bitwę wygrywa minus, czyli my tak naprawdę będziemy robić 18 odjąć 21, czyli będziemy 21 kroków robić w stronę minusów. I pytanie brzmi, w jakim miejscu wylądujemy? Wiemy już na pewno, że miniemy 0, czyli będziemy po stronie minusów. Jeśli trudno Wam się to wylicza, to możecie sobie odwrotnie wyobrazić te liczby i od 21 możecie sobie zabrać 18, ale to tylko tak roboczo. I wtedy może łatwiej Wam będzie zauważyć, że ostateczny wynik to minus 3, bo z tego właśnie nam wychodzi trójka. Wiemy, że jesteśmy po stronie minusowej i ostatecznie mamy minus 3. To teraz mamy podobną sytuację i możemy sobie ją inaczej wyobrazić. Możemy sobie zamienić kolejność. Czyli na pierwszym miejscu postawię minus 51, a później plus 24. I wtedy mamy taką sytuację, że do tego 51 po stronie minusowej mamy dołożyć 24. I znowu pytanie brzmi, w jakim miejscu się znajdziemy. I żeby to obliczyć, od 51 możemy odjąć 24. To będziemy robić w myślach dla ułatwienia. Znamy z tego wynik, który wynosi 27, a my wiemy, że wylądowaliśmy po stronie nadal minusowej, więc wynik ostateczny to będzie minus 27. I w ten sposób, wyobrażając sobie oś liczbową i trochę ułatwiając cały proces obliczeń, Można jakoś przebrnąć przez ten dział. Kiedy mamy dwa minusy obok siebie, to one łączą się w plus. I tak naprawdę zamiast 27 odjąć minus 9, będziemy mieć 27 dodać 9, co już wkracza w te zwykłe działania, które lubimy i mamy wynik 36. Tutaj ponownie analizujemy sobie znaki. Mamy dwa minusy, one zamieniają się w plus, czyli będzie minus 60 dodać 17. Macie dwa wyjścia, albo właśnie od tej 60 odejmujecie sobie 17 i dopisujecie minus, bo na pewno jesteśmy w strefie minusowej, albo zamieniacie kolejność od 17 zł, które mamy, odejmujemy 60 i wiemy, że musimy jeszcze od kogoś pożyczyć 43 zł. Kiedy mamy dwa znaki różne, to zawsze wygrywa minus. I pożyczyliśmy 7 zł i jeszcze pożyczamy 2 zł, to razem do oddania mamy 9 zł. Nasz dług się sumuje i jesteśmy na minusie, lub obrazując to na osi liczbowej, mamy minus siódemkę i mamy zrobić jeszcze dwa kroki w kierunku minusów i dlatego wylądowaliśmy na minus dziewiątce. Pierwsze, analiza znaków. Tutaj mamy plus i minus obok siebie. Minus wygrywa. Pożyczyłam 29 zł, pożyczyłam jeszcze 28 zł i pytanie brzmi, ile muszę komuś oddać łącznie? I wychodzi mi minus, bo to jest ten dług, 57 zł, tak dla przykładu. Teraz pożyczyłam od kogoś 6 tabliczek czekolady, oddałam mu pół tabliczki czekolady, czyli muszę mu jeszcze oddać 5 całych tabliczek czekolady i połowę. Za każdym razem, kiedy mamy dwa znaki obok siebie, ustalcie sobie, który z nich jest tym ostatecznym i będziemy go brać pod uwagę. Teraz mamy 10 całych odjąć 2,5, czyli robi nam się standardowe działanie na odejmowanie. Wpisujemy wynik. Tutaj mamy 1 dziesiątą, odjąć 1. Możemy również zamieniać kolejność.
Od jednej całej czekolady, tak, która była naszym długiem, możemy oddać jedną z 10 kostek, to znaczy, że jeszcze 9 z 10 jest do oddania. Przy dwóch minusach, tak jak było tutaj pokazane przy tej osi liczbowej, ten dług nam się sumuje, czyli minus 8 i minus 2,5 musimy ze sobą połączyć, aby otrzymać 10,5 i jesteśmy w strefie minusowej, bo dwa razy coś pożyczyliśmy. I teraz będzie minus obok minusa, który zamienia się w plus i mamy minus 3,1 dodać 3 całe. Patrząc na całości, pożyczyłam od kogoś 3 całe jabłka, oddałam mu 3 jabłka, czyli mam jeszcze 1/3 jabłka do oddania i w ten sposób na zasadzie pożyczania, oddawania najlepiej sobie wyobrazić te liczby lub przy pomocy osi liczbowej. Przejdźmy do drugiej części tego samego zadania. Mamy minus 8, będziemy teraz sobie łączyć dwa minusy, które zamienią się w plus i ostatecznie do minus ósemki będziemy dodawać jedną całą i 1/4. Czyli od kogoś pożyczyliśmy 8 czekolad, oddaliśmy jedną, czyli jeszcze 7 jest do oddania, ale udało nam się oddać jeszcze 1/4 czekolady. To ostatecznie mamy 6 tabliczek czekolady i 3/4 do oddania. Jeśli nie rozumiesz działań związanych z ułamkami, to zajrzyj na mój kanał, odszukaj poprzednie filmiki, gdzie były właśnie wyjaśnione działania na ułamkach zwykłych i spróbuj sobie opanować ten temat, bo on jest bardzo istotny przy każdym kolejnym dziale w matematyce. W podpunkcie M mamy ponownie tą samą sytuację co wyżej. Dwa minusy obok siebie, które zamieniają się w plus i mamy minus 5,4 dodać 12 lub po zamianie mamy 12 odjąć 5,4. Tutaj jest dowolność, możecie sobie to zamieniać, tylko pamiętajcie o tym, aby odpowiedni znak umieścić przy danej liczbie. I po odjęciu zostaje nam na plusie 6,6. Tutaj mamy tylko jeden znak, odejmujemy, czyli mamy w portfelu 28 zł, ale chcemy kupić coś za 70 zł i 1/3. Możemy sobie zrobić odwrotnie, czyli Potrzebujemy 70 zł i 1/3. Mamy 28, czyli sobie odejmujemy od tej kwoty, którą potrzebujemy, to co mamy, i zostaje nam jeszcze do zdobycia 42 zł i nadal ta 1/3, bo jeszcze jej nie posiadamy. I w ten sposób również można sobie to tłumaczyć lub na osi liczbowej, gdzie jesteśmy w minus 70 i 1/3 i robimy 28 skoków i nadal jesteśmy po stronie minusowej. I pytanie zawsze brzmi, ile wynosi po skoku wynik, który jest rozwiązaniem. Ale na pewno widzimy z osi, że jak przeskoczymy 28 miejsc do strony plusowej, to właśnie oznacza ten plus, przebiegniemy do strony plusowej, to w którym miejscu wylądujemy. Teraz mamy takie zakupy, gdzie potrzebujemy 17 zł i 1/4, ale w portfelu mamy 15. Jak mam 15, a chcę wydać 17, to brakuje mi jeszcze 2 zł i tej 1/4. Jak mi brakuje, to od kogoś pożyczę. Jak pożyczę, to mam dług. Pożyczyłam od kogoś 73 zł. Znalazłam w portfelu 13 zł i 30 groszy. To oznacza, że muszę tej osobie oddać jeszcze, poza tymi 13 złotymi, muszę jej jeszcze oddać 59 zł i 70 groszy. Dług to minus. Wracamy do naszych podwójnych minusów, które zamieniają się w plus i mamy pożyczone 48 zł i 1/7. Udało nam się oddać 13 zł. Pytanie brzmi, ile jeszcze musimy komuś oddać? Tak, od 48 zabierzemy to, co już oddaliśmy, czyli 13, to zostanie nam do oddania 35 i ta nasza 1/7, która tutaj była. I ostatni wynik, tutaj też dwa minusy zamieniają się w plus. Mamy pożyczone 80 zł, 80 groszy. Mamy 29 zł, więc ten dług sobie chociaż w części spłacimy. Oddamy 29 zł i mamy jeszcze do oddania 51 zł i 80 groszy. Dajcie znać w komentarzu, czy rozumiecie zasadę pożyczania i oddawania, czy łatwiej Wam jest z osi liczbowej, czy po prostu potraficie już to policzyć w pamięci.
Podczas kolejnej lekcji będziemy nadal w temacie dodawania i odejmowania liczb całkowitych, ale zajmiemy się zadaniami tekstowymi, takimi zadaniami o podwyższonym stopniu trudności.
I never really know what's going on.